Hej wszystkim, z tej strony v Wera, witam was na moim kanale i słuchajcie, przepraszam was bardzo, że nie było filmiku, a raczej vlogmasu dwa tygodnie, ale jak wiadomo, szkoła i te sprawy, czasu mi nie za bardzo starczyło i ostatnio nagrałam filmik Coca-Cola, ale on wyszedł dwa trzy dni temu, więc też jest trochę słabo na moim kanale i właśnie dlatego chciałam już przyjść do was z nowym filmikiem. Jutro jest Wigilia i dzisiaj jadę teraz do sklepu kupić prezenty dla rodziny oraz Arysa. I też zajdziemy do biblioteki, żeby wypożyczyć jakieś dwie, trzy książki. Tutaj Arys wszedł teraz do pokoju, więc pewnie zaraz go pokażę. A więc jedźmy już, bo jest dwunasta, a ja nagrywam film. Słuchajcie, ja już jadę do sklepu, ale trochę to jest smutne, bo nie ma śniegu, tylko jest zielona trawa, jakby była wiosna. To jest takie smutne, nie? Słuchajcie, jest już godzina szesnasta i ja teraz jadę jeszcze raz drugi do sklepu, ale tym razem jest już ciemno na dworze, to wtedy zobaczycie te iluminacje świetlne w moim mieście. I teraz je trochę nagram, bo wtedy będzie taki klimat, wiecie o co chodzi. A więc jedźmy teraz do sklepu, a nie tutaj będę tak stała. Spokojnie, nie martwcie się, zaraz wam pokażę te prezenty, które kupiłam i, i jak będę robiła te sałatki, pierniki i różne tego typu rzeczy. W sumie na tym filmiku też pokażę, jak przyozdobiłam pokój na święta. Więc mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. Dajcie łapkę w górę, tutaj jest pewnie taki napis, daj łapkę w górę i kliknij suba, więc zróbcie to, macie na to czas pięć sekund. O nie, tak jak w moim pierwszym filmie na YouTubie. I teraz zauważam, że Arys leży tutaj na łóżku, więc chcę wam go pokazać.
Z racji tego, że jeszcze jutro muszę coś dokupić dla mamy na prezent, to dzisiaj pokażę tylko, co kupiłam dla Arysa i teraz w środku wygląda to tak. Na pierwszym miejscu jest to taki batonik Dentastix do gryzienia dla psów, żeby zęby miał czystsze, coś takiego. Kolejne to wiadomo jakieś tam przysmaki, czy takie kiełbaski, o. No i taka różowa zabawka piszczałka. Mam nadzieję, że Arysowi się spodoba, chociaż mi się wydaje, że prezent fajny. A szczególnie ta zabawka.